Mother, tell your children not to walk my way.
W tej maszynie wypalamy dla Was kawę. Piec jest kontrolowany przez komputer, aby ściśle zachować warunki panujące w środku. Ale cytując klasyka, polski pilot poleci nawet na drzwiach od stodoły. W związku z tym dzisiaj wypalimy dla Was kawę w maszynce do popcornu. Później jej spróbujemy i porównamy wyniki. Problem z maszynką polega na tym, że bez przeróbek nie da się kontrolować w niej temperatury. Zdajemy się więc na zamysł producenta. Wiemy tylko tyle, że naukowcy ustalili, że popcorn strzela w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Kluczowa temperatura przy wypalaniu arabiki to sto dziewięćdziesiąt pięć stopni, czyli tak zwany pierwszy krak. Zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Kamera niestety podsmażona, popcornica też. Co myślisz o kawie?
Popcorn kawa niestety też podsmażona, zdecydowanie za ciemna, a krak wystąpił za szybko. Nie wróżę nic dobrego.
To co? Próbujemy.
Próbujemy.
Wygląda jak kawa.
No zobaczmy, czy smakuje jak kawa.
Na szczęście jesteśmy już po wszystkim. Niestety, kawa nie nadaje się do spożycia. W popcorn kawie znajdziemy głównie nuty dymne, grilla i spalonej patelni.
Nie to, co w naszej Brazylii z prawdziwego pieca, która jest idealnie zbalansowana i ma nuty czekoladowo-orzechowe oraz jest słodziutka.
Dokładnie i pamiętajcie, nie powtarzajcie tego w domu.
Na drzwiach od stodoły lata się widowiskowo, ale dobrej kawy na tym nie wypalicie.